Siemaneczko, mistrze, słuchajcie, właśnie dostałem turbo przesyłkę, którą otwieram za 10 tysięcy łapeczek w górę, także zostaw już teraz 10 tysięcy łapeczek w górę. Jak tu się przybliża bliżej, można jeszcze bliżej? O mój Boże. Dostałem paczkę od Komputronika. To nie jest żadna współpraca, moi drodzy. Po prostu wreszcie Komputronik sprawdził, co było nie tak z moim komputerem. Okazało się, że była zepsuta karta graficzna, także wymienili mi RTX-a Super 2080 na RTX-a 3070 Titan. W każdym razie dzisiaj zagramy sobie w gierkę, w której po 7 latach zniszczymy komputer. Meloniki z głów, zostaw łapeczkę w górę, intro, zapraszam. 7 lat później postanowiłem zagrać w grę Whack Your Computer, czyli mamy 11, a właściwie 12 sposobów na to, żeby rozpierdzielić komputer, więc może być grubo i po 7 latach. Także pamiętacie pewnie na moim kanale te gierki w stylu Dudyman, jakieś tam inne gierki, także te też będą się pojawiać odświeżone po wielu, wielu latach. Jesteśmy oczywiście w biurze, on coś tam klika sobie na komputerku. Chyba odwołał automatyczną sekretarkę. A, proszę wpuścić tę panią, ona oczywiście siada. No i zaczynamy oczywiście od wspaniałej rozmowy, w której zaczniemy. Notuj, Grażyna Noczy. My piszemy swoją książkę. Nawet nie zdążymy, bo dostajemy powiadomienie, że ktoś nam polubił film. Może to jesteś właśnie ty. Nie zaczniemy, prawda? Kolejne powiadomienie, oczywiście włączamy. No i dobrze, więc w tej książce chciałem... Nie ma opcji umieszczenia niczego! Odpisuję mu, nie przeszkadzaj mi teraz, bo jest u mnie wspaniała kobieta, która będzie pisała książkę. Jest moim ghostwriterem, więc... I kolejne powiadomienie. <laughs> To się nie uda. To się kompletnie nie uda. Mamy kupę czasu na to, żeby rozwiązać wiele, wiele rzeczy. Chciałem tylko zobaczyć, co się wydarzy, kiedy na przykład nie naciśniemy kompletnie niczego.
Okay.
Okej, czyli dostałem maila biznesowego. Najpierw odpisałem. Czy ona już... Zepsułem komputer totalnie. Czyli komputer jest do rozwalenia, prawda? Jest kompletnie do rozwalenia.
All right. Blah, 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 blah.
Nie możesz odpisać kompletnie nikomu, bo nie działa, prawda?
Blah, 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 blah.
Czyli, dobra, może zacznijmy od rozwalenia po prostu komputera.
All right.
Klawiatury, to się nie uda. Je! Je! Wszystkie przyciski poleciały, cała matryca, komputer nie do wymiany. Czy ona... Jesteśmy Tarzanem. Ona naszą Jane. <laughs> Zapomniałem, do czego prowadzi ta gra. To znaczy, każda opcja prawdopodobnie doprowadzi do tego, że my zostaniemy w głębokiej relacji z tą panią, z moją Jane. Ja Tarzan, ona Jane, więc ona się w nas zakocha. Czy mogę kliknąć w to miejsce? Prawdopodobnie to wszystko w jego marzeniach, okej, czyli kolejna opcja, której możemy użyć, na przykład, którą sobie gdzieś tutaj znajdziemy, to jest... Jest jakiś ukryty przycisk. Najpierw oczywiście odbierzmy maila. Ty, właśnie ty, gościu i gościuwo, mistrzuwo. Bądźże mistrzem, dlaczego cię jeszcze nie ma na Discordzie? Mistrze Karolka, wpadajcie, dzieje się naprawdę bardzo dużo, są konkursy, są wyzwania, są nawet pokoje dla milczących osób, które nie mają mikrofonu oczywiście. Prawie 25 tysięcy osób bardzo miłych i przyjaznych, którzy na pewno z tobą porozmawiają i pomogą ci, kiedy tylko będziesz potrzebował pomocy. Sam też dodaję odcinki jako pierwszy, więc będziesz mógł dowiedzieć się pierwszy o najnowszych filmach. Są konkursy, sklepik, możesz tam też realizować swoje marzenia, jeśli chodzi o jakieś sprawy artystyczne. Także czekam właśnie na ciebie, Mistrza Karolka, link masz pod spodem. No i no wbijaj, no co ty robisz? Czemu się jeszcze zastanawiasz? Dawaj na Discord! Już jest ponad 25, 26 tysięcy, 27, jest was za dużo. Jest odebrany mail.
Szybko odpisane, paznokcie ponaciskane po przyciskach. Wybieramy opcję wyciągnięcia jakiejś turbo, to jest bazuka! Oczywiście, że bazuka! To jest laser jednak, laser. Ona zamknęła oczy, ale być może jej to zaimponuje, także będziemy dalej w związku. Czy ona uśmiechnęła się i dalej jest naszą Jane. Oczywiście, że o to chodziło. Mamy rybkę! No ja nie wiem, czy to jest dobra opcja wyboru rybki. Czy zalejemy po prostu... Najpierw odłóż ją delikatnie. Jedna kropla drąży skałę, pamiętaj. A ty, gościu, jesteś frajer. <laughs> Wszystko przełożone. Bardzo ładnie! I teraz... O, elektryka prąd nie tyka podobno, ja tego nie wiem. Komputer wybuchnąwszy. Mój, który dostałem, działa! I śmiga idealnie. Bicepsy napięte, one są turbo płaskie. Co to za łapa, mordo? Musisz iść na siłkę w trybie natychmiastowym. Zmieniłeś i kolor skóry, i zmień też swoje bicepsy. Nie żadne wszczepy implantów, tylko zacznij ćwiczyć. Musimy teraz znaleźć kolejną opcję, która na przykład widnieje gdzieś... Tu! Kolejny kwadrat, którego możemy wyciągnąć młotek, dłuto i będziemy rzeźbić w tym laptopie? Prawdopodobnie tak. Także jeżeli go rozwalać, to na pewno... To jest piła łańcuchowa. Piła łańcuchowa na bank! Oczywiście, że tak. Przecinamy cały komputer razem z... No nie wiem! Biurko poleci? W tej relacji będą dzieci? Być może. Ja zakochana dalej w tym komputerowym Tarzanie, który dalej rozwala biurka. No dobrze, klikajmy dalej oczywiście, że tak. Co tu mamy kolejne opcje? Czy mogę nacisnąć na przykład na jej obcas, na jej kartkę? Czy on coś może... Telefon? Nie korzystajmy jeszcze z telefonu. Czyli możemy rozwalić i telefon, i komputer jednocześnie. To jest ten moment, w którym to robimy. Czyli wezwijcie tutaj... Halo, mam do zamówienia pizzę i tą pizzą prawdopodobnie przytniemy ten komputer, żebyśmy nie słyszeli. Okej. Czyli zamówienie pizzy idealnie się uda. I te pizze prawdopodobnie będą dostarczali Uber Eatsem albo rowerem, samolotem. O nie! O nie! Najgorzej! Będzie... O nie! Nie rób tego! Dwie pizze specjalnie dla ciebie! <laughs> Jakie to było durne! No ale dobrze, niech będzie, że się udało. Czyli oczywiście wysadzamy całość za pomocą pizzy. Pizzą przecinaliśmy biurko i przecinaliśmy całą resztę. No pizza czasem pomaga, nie zawsze pomaga, ale pomaga. Czego jeszcze nie korzystaliśmy? Oczywiście z herbu. Czyli bierzemy dwie szpady i idziemy na planszę do walczenia w szermierce. Jeszcze obite morda głowa, to mogło jej za bardzo nie zaimponować. Natomiast robimy sushi z laptopa, to jest to. Ping! That's right. No i to jest miłość. Klikaj dalej, mordo. I tu się może wydarzyć coś pięknego. On miał już 6 wspomnień o tym, jak może zaimponować swojej gdzieś tam kobiecie. Tu wszystko używaliśmy. Czy on ma tu jeszcze coś na biurku poza telefonem i nic tu więcej się nie dzieje? Czy ona? Nie możemy nic z nią zrobić? Naprawdę? Nie ma żadnej opcji? Co ty mówisz? Dobra, skorzystajmy z tej figurki. Czyli to będzie jakieś tiramisu origami, a właściwie chodziło mi o feng shui, czyli nie jest za ciężka. Czy ona może ci pomóc? Jakoś gościu się rozpędza. Bierze komputer, wsadzi go do środka.
That's right. To był boomerang! Jej i tak to imponuje. Ona chce po prostu dostać tę pracę, nie oszukujmy się. Nie jest ghostwriterem. Ona przyszła na rozmowę kwalifikacyjną, ale zobaczyła, że szef jest bardzo zdruzgotany. No tym, że nie może rozwalić komputera, więc tak naprawdę dostałaś tę pracę. Wszystko, co robię, ci imponuje, to jest okej. Kolejną opcją, jaką możemy zrobić, są jeszcze dwa kwadraty. To trochę słabo rozwiązali z jednej strony. O! Kawałek puzzla! That's right! Wyciągamy stamtąd, czy to jest jakieś z końcówki? Nie ma zapalniczkę. Dawaj mi zapalniczkę. Naznacz cel! Teresa, czy sprawdzisz się w tej pracy? Jeb młotem przez okno. Tarzan. Jane. Nie przemyślałeś do końca tego, że prawdopodobnie nie miał jeszcze w tym czasie klimatyzacji w swoim pomieszczeniu. Więc z jednej strony może i dobrze, bo trochę zawiewa z dworu. Cztery opcje do wyboru tak naprawdę. I zostało tak, dwa kwadraty, które możemy wybrać. Najpierw wybierzmy ten lewy, czyli coś najeżyły mi się trochę włosy, więc to będzie coś elektrycznego prawdopodobnie. Czy on naznacza również cel, walnij kółko, strzela z łuku w komputer. Idealnie. Szkoda, że w fotel gamingowy... Szkoda, że w fotel gamingowy, <laughs> ale tak wyszło. On już nie wraca, nie wraca po prostu na element, nie pojawi się z powrotem na ekranie, tylko poszedł trenować strzelanie. Po co mu trenowanie strzelania, jak i tak trafia w środek za 10? Kliknij dalej, zostaje nam jeszcze jeden kwadrat, to będzie właściwie dziesiąta opcja, tylko nie pamiętam, którą używałem. Chyba tą lewą właściwie, chyba... Która to jest ta? Więc skorzystajmy jeszcze z tej, która znajduje się za jej krzesłem. Okej, tam jest również coś... To jest proca, to jest, wysuwamy dysk, wsadzamy TNT, a właściwie dynamit, proszę bardzo, do dysku. Brakuje tylko podpalenia. Halo! To się samo nie zapali. Możesz włączyć ognia, jednak samo się zapaliło, proszę bardzo. Jest radość! I oni się dogadali ze sobą, także przepięknie. Brakuje nam tylko dwóch rozwiązań do przejścia tego poziomu. O, mamy drzwi! Możemy po prostu wyjść za drzwi albo przyjąć dostawcę kuriera jakiegoś. Pobiegł po farbę. Oj, coś stukł. Nie, bardzo niedobrze. Chyba się przewrócił na schodach. Toporek, tomahawk w komputer! Oczywiście, że tak. On już nie wraca na ekran, czyli po prostu zabawił się w Apacza i skorzystał gdzieś tam z tomahawka, właściwie z takiego po prostu toporka, który może gdzieś tam rzucić. Zostaje nam ostatnia opcja, z której możemy skorzystać. Czy tutaj odblokuje nam się jakaś dodatkowa rzecz? But! Jego but! Oczywiście, że możemy podeptać komputer, niszcząc go doszczętnie z każdym przyciskiem, od początku do końca. That's right. Wygrałeś! Było takie intro na koniec? W sensie zabiera swoją Jane razem z komputerem. Te gry się nie starzeją, nawet mimo upływu 7 lat. Także moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie niszczenia komputera po 7 latach. To musiało się wydarzyć kiedyś. Jeżeli życzycie sobie, żebym wrócił jeszcze do jakichś gier, które nagrywałem kiedyś, no to dajcie znać oczywiście w komentarzach, zostawcie hashtag komputer. No i oczywiście łapeczkę w górę, jak chcecie więcej powrotu do starych gier, to tak 10 tysięcy łapeczek będziemy wracać. I to tyle, mistrzowskie okie, trzymajcie się, nie niszczcie swoich komputerów. A jak już niszczycie, to przynajmniej na lżejsze sposoby, żeby nic nie wysadzać. Łokieć, na razie, pół.